Czerwone jagody spadają do wody, powiadają ludzie, że nie mam urody. Urodo, urodo, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Urodo, urodo, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Choć urody nie mam, ale czyste serce, za pana nie pójdę, byle kogo nie chcę. Za pana nie pójdę, sama się szanuję, niechże mnie byle kto w rączkę nie całuje. Za pana nie pójdę, sama się szanuję, niechże mnie byle kto w rączkę nie całuje.